Pierwszy raz będę gotowała w tej oto przepięknej maszynie, ale jeszcze nie mam pojęcia, jak z niej się korzysta. Dojdźmy do tego wspólnie, jak skorzystać z tej maszyny. Korzystam z niej pierwszy raz, przygotowałam sobie kalafiora i stwierdziłam, że kalafiora ugotuję sobie w niej na parze. Pierwsza rzecz, którą uzupełniłam, to tutaj jest woda. Zdejmuję pokrywkę, w środku mamy koszyczek i do koszyczka włożę kalafiora i chyba włączam. I to tyle. Pokroję na mniejsze kawałki. Ten koszyczek jest stalowy i on ma pojemność litr. Ja robię zawsze większe porcje, żeby mieć na zapas na kilka dni. W środku wygląda tak, zmieściło mi się, myślę, że tak z połowa tego kalafiora, może troszkę mniej. Woda uzupełniona, kalafior w środku, wszystko mamy. Wciskamy gotowanie na parze. I teraz czekamy. No powiem Wam, że to jest bardzo proste w użyciu i nawet bez instrukcji trudno się pogubić. Mamy chwilę prawdy. Zapipało przed chwilą mi tutaj, czyli jest gotowe. Otwieramy. No, powiem Wam, że wygląda to bardzo dobrze. Próbujemy. O, idealny, dziewczyna. Nie za twardy, bo was nie za miękki. Idealne. To dla Ciebie. Pycha? Pycha? Jeszcze. No pyszny. Jeżeli robimy sobie warzywa na parze i chcemy je później zmiksować, to bierzemy właśnie sobie ten koszyczek, przerzucamy sobie to wszystko tutaj do środka, do tego szklanego dzbanuszka i wtedy wciskamy ten przycisk i miksujemy.